Cześć! Na tym filmiku chciałbym poruszyć temat przełożeń, ogólnie przekładni w kołach zębatych. Mamy zadanie, że dana jest przekładnia zębata mająca dane liczby zębów kół Z1, Z2. Mamy promień bębna, na którym nawija się linka zamocowana. Na jej końcu jest ciężar. Mamy wyznaczyć równanie ruchu tego ciężaru, czyli prędkość, przyspieszenie. Znamy drogę kątową koła pędnego i ono ma postać phi 1 jest równe 2pi t kwadrat. Nasze phi 1, czyli nasza droga kątowa, która napędza, znajduje się w tym miejscu, czyli napędzamy koło zębate Z1. Ono ma daną średnicę, daną liczbę zębów. Koło zębate Z1 oddziałuje na koło zębate Z2, zaczyna wprawiać je w ruch i zaczyna nam się kręcić bęben z ciężarkiem i tak dalej. Rozrysowałem na boku tutaj koła zębate oraz inne rzuty, aby lepiej to sobie zobrazować, jak to wygląda. Tu mamy rzut jakby od przodu kół zębatych. Jedno kółko jest mniejsze, drugie jest większe i do koła zębatego Z2 mamy przymocowany jakąś oś, na której mamy bęben z tym ciężarkiem. Przechodząc już do przełożeń, mamy tutaj wzór zapisany, że prędkość w ruchu po okręgu jest równe omega razy r. Omega to jest prędkość kątowa, a r to po prostu promień. Na złączeniu się dwóch kół zębatych musimy mieć tą samą prędkość, aby... Może tak, jeżeli byśmy mieli inną prędkość i te koła by nie były zsynchronizowane, czyli z inną prędkością by się kręciły na tym złączeniu, to mogłoby wyrwać zęby. Generalnie nie może do takiej sytuacji dojść. Musi tutaj być jedna prędkość liniowa, już niekoniecznie te same prędkości kątowe, albo obroty na minutę i tak dalej, ale prędkość w tym miejscu jest jednaka. Więc możemy przyrównać do wzoru, że prędkość liniowa koła zębatego drugiego jest równa prędkości liniowej koła zębatego pierwszego. Jak to sobie rozpiszemy, otrzymamy, że omega 2 razy promień drugi jest równy omega 1 razy promień pierwszy koła. Przekształcając dalej ten wzór, przerzucę sobie prędkości na jedną stronę i promienie na drugą stronę. Otrzymamy, że omega 2 przez omega 1 to jest to samo, co promień pierwszy podzielić przez promień drugi. Tutaj mamy przełożenie kinematyczne, które jest zależne, które możemy opisać w sposób kinematyczny, czyli właśnie za pomocą prędkości, obrotów i tak dalej. Zaraz to rozpiszę bardziej. A tutaj mamy przełożenie geometryczne.
Rozpisując to dalej, znaczy rozpisując, i w inny sposób to zapiszę trochę. Omega 2 przez omega 1 to jest przełożenie kinematyczne. I ono jest w ten sam sposób zależne, co gdybyśmy napisali, że obroty na minutę koła pierwszego znaczy koła drugiego do pierwszego. To też jest przełożenie kinematyczne. Przechodząc do przełożeń geometrycznych, rozpiszę je tutaj. Promień pierwszego do promień drugiego. Ogólnie przełożenie kinematyczne, jak można zobaczyć, jest odwrotne do geometrycznego, czyli że omega 2 do omega 1 to jest to samo co R1 do R2, czyli na odwrót. Promień jest to połowa średnicy. Możemy zapisać, że D1 drugich przez D2 drugich. Dwójki nam się usuną i zostanie nam samo D1 do D2. Idąc dalej, jeżeli widzimy takie już zależności, to to jest to samo co liczba zębów pierwszego do drugiego. Co nam dają te przełożenia? Narysuję duże koło oraz mniejsze. Mamy i liczbę zębów Z2 i liczbę zębów Z1. Przyrównam to sobie tutaj. I na przykład Z1 to będzie 10 zębów, koło zębate o 10 zębach, a Z2 będziemy mieć 100 zębów. Skróci nam się to, dostaniemy przełożenie 1 do 10. Co to daje w praktyce? Że duże koło podczas jednego obrotu obróci małym kółkiem 10 razy. Albo na odwrót, małe kółko musi się obrócić 10 razy, aby duże koło obróciło się raz. Powoduje to, że możemy możemy zastosować różne rozwiązania, różne wielkości, różne przełożenia. Układ zastosować do zespołu układów różnych, jeden tylko napęd. Będziemy mieć silnik o danych parametrach, o stałej prędkości, obojętnie jakiej, i przymocujemy go do koła zębatego Z2. Powiedzmy, że będziemy mieć silnik, który będzie się kręcił, nie wiem, 10 obrotów na sekundę, tak? I podepniemy go do koła zębatego Z2. Ale potrzebujemy mieć w układzie na przykład, mamy element, który potrzebuje mieć dziesięciokrotnie większą prędkość, to zastosujemy wtedy przełożenie właśnie z takim małym kółkiem. Możemy też zastosować przełożenie z kołami pasowymi, z łańcuchowymi i tak dalej. Generalnie możemy zastosować jeden silnik albo coś innego, co napędza, i stworzyć dużo różnych przełożeń do wielu różnych podzespołów, żeby miały inne prędkości, żeby były szybsze bądź wolniejsze, tak dalej. Po to się to stosuje.
Jest to wygodne i z punktu widzenia ekonomiczne, bo wystarczy nam jedna jednostka napędowa, oczywiście o odpowiedniej mocy i tak dalej, żeby to wszystko uciągła. Wracając do naszego zadania, rozpisałem tutaj poniżej wzór na drogę odcinka koła, czyli podczas pewnego obrotu o dany kąt na danym promieniu utworzy nam się jakaś droga na jakiś odcinek. Zapisałem z boku nasz kąt phi1, który jest równy 2pi t kwadrat oraz promień r. Droga S generalnie na jednym i drugim będzie taka sama. Może być inny kąt, może być inny promień, ale droga będzie taka sama. Przyrównujemy ją do siebie. Następnie podstawiamy ze wzoru tego tutaj, że phi2 r2 jest równe phi1 r1. Z tego przechodzimy dalej i otrzymamy, że phi2 jest równe phi1 r1 przez r2. Powracając do naszych przekształceń, mieliśmy, że omega 2 przez omega 1 jest równe r1 przez r2. W treści zadania nie było nic o tym, czy znamy prędkości kątowe, czy nie, ale było, że znamy ilość zębów w kołach zębatych. Więc przechodzę teraz z promieni na ilość zębów, które znamy, które mamy w danych. Podstawiając to do tego wzoru, który wyznaczyłem, otrzymamy, że phi2 jest równe phi1 razy z1 przez z2. Następnie możemy podstawić do tego wcześniejszego wzoru na S, że S jest równe phi2. Za phi2 podstawiam to, co sobie wyznaczyliśmy, czyli phi1 razy z1 przez z2 razy r, no 2 albo po prostu r. Za phi1 podstawiam to, co mieliśmy w treści zadania, czyli 2pi t kwadrat i otrzymamy, że droga naszego ciężarka jest równa 2pi t kwadrat razy z1 przez z2 razy r. Tu jest nasza część z tym przełożeniem. Droga ciężarka G jest równa temu, co tutaj zapisałem, czyli 2pi t kwadrat z1 przez z2 r2. Aby przejść z drogi toru ruchu na prędkość, musimy zrobić pochodną drogi po czasie lub no, jeszcze taka forma zapisu. Wszystkie wartości w tym wzorze są stałymi oprócz t. T jest naszą zmienną, od niej będziemy robić pochodną. Pochodna z t kwadrat jest równa 2t, czyli vg jest równe 2 razy 2, czyli otrzymamy 4pi t razy z1 przez z2 r2. Tak samo przyspieszenie to pochodna prędkości po czasie Można jeszcze z takim zapisem się spotkać lub podwójna pochodna po drodze czy torze ruchu, czyli AG jest równe. Pochodna z t samego to jest 1, czyli otrzymamy, że 4pi razy z1 przez z2 razy r2 to nasze przyspieszenie. Wszystko się udało wyznaczyć. Mam nadzieję, że moje objaśnienie co do przełożeń komuś przyda. Dzięki za oglądanie.